Na skraju wsi mieszkał kowal, co rycerskości dla bab hołdował. Tej płaszcz przytrzymał, tej podał ramię, innej sprawunki zaniósł pod bramę i tylko jednej wśród kobiet grona nie nadskakiwał, była to żona. Z okazji walentynek 2020 roku proszę, dla mojej niespełnionej miłości, można powiedzieć żony, narzeczonej. A dzisiaj się dowiedziałem, że nigdy nie wolno wymieniać pierścionka zaręczynowego. Miałem je cztery i wszystkie trzy oddałem, a czwarty zostawiłem na pamiątkę i będzie ze mną do końca życia. Hokka-hey.